Amen. Mateuszowe błogosławieństwa to droga do odkrywania sensu życia. Ten tekst jest u początku kazania na górze, u początku Ewangelii Mateuszowej. Jezus ogłasza Królestwo Niebieskie i zaprasza uczniów, każdego człowieka do tego, by poszedł Jego drogą, bo Jezus w swoim życiu te błogosławieństwa wypełnił i zaprasza nas do takiego stylu życia. Kolejne błogosławieństwo, nad którym się pochylimy. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Cisi. Wielu tłumaczy to określenie jako łagodni, uprzejmi, pokorni, nawet słodcy, ale i bezbronni, osoby, ludzie bez władzy. Często, gdy poprzestajemy tylko na tym zewnętrznym tłumaczeniu, określeniu, wielu komentatorów mówi, że to błogosławieństwo jest wręcz dubletem pierwszego błogosławieństwa, bo mówi tak naprawdę to samo, co błogosławieństwo ubogich. Niektórzy wręcz podważają autentyczność tego zdania. Mówią, że to zdanie burzy pewną koncepcję mateuszową, który ma zamiłowanie do siódemek. W Ojcze Nasz mamy siedem wezwań, próśb. W genealogii na początku Ewangelii ciągle jest powtarzana siódemka, czternastka. Gdy jest mowa o przebaczeniu, ten ważny dialog Jezusa z Piotrem, jest mowa, by przebaczać siedemdziesiąt razy siedemdziesiąt. Czy wreszcie siedem razy pada słowo biada wobec faryzeuszów? Czy w ogóle Ewangelia jest skonstruowana z siedmiu części: wstęp, pięć mów i pasja. A więc niektórzy mówią, że błogosławieństwo cichych, które jest dubletem, zakłóca pewną konstrukcję, wizję mateuszową. Czy tak jest? No chyba tak nie jest. Popatrzmy, że to określenie cichy definiuje postawę życia Jezusa. Jezus wobec przemocy, wobec niesprawiedliwości jest określany właśnie jako cichy. Czytamy w Ewangelii Mateusza w jedenastym rozdziale, dwudziesty dziewiąty werset. Sam Jezus o sobie mówi: jestem łagodny, cichy i pokornego serca.
A gdy jest mowa o uroczystym wjeździe Jezusa do Jerozolimy, Ewangelia Mateusza, dwudziesty pierwszy rozdział, piąty werset, cytując za księgą proroka Zachariasza, jest mowa, że Jezus to jest król łagodny, cichy i pokorny. Jeszcze jedno miejsce znajdujemy w Nowym Testamencie, to określenie cichy. W liście świętego Pawła, w drugim liście świętego Pawła do Koryntian, dziesiąty rozdział, pierwszy werset. Piękne określenie. Ja sam, Paweł, Paweł, upominam was przez cichość i łagodność Chrystusa. Choć sam uchodzę w waszych oczach, będąc między wami za pokornego, a z daleka od was za zbyt surowego dla was. Upominam was przez cichość i łagodność Chrystusa. To nasze błogosławieństwo, błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię, to cytat z Psalmu trzydziestego siódmego, werset jedenasty. Cisi tam są przeciwstawieni bezbożnym. Cisi to ci, którzy ufają Panu, którzy są pokorni przed Panem. Cisi nie oburzają się z powodu pomyślności innych. Pójdźmy więc tropem tego psalmu trzydziestego siódmego. Zachęcam, ten psalm jest troszkę długi, a więc nie przeczytam go teraz, ale zachęcam, by go sobie otworzyć i poczytać. Opisuje pewien kontrastów, los człowieka dobrego i człowieka złego. To psalm napisany w stylu mądrościowym. Proste antytezy, wiele twierdzeń, tez, porad, częste zwroty, ponieważ, bo, odsyłanie też do doświadczenia życia. To pewien styl, który ma nauczyć dobrych postaw. Ten psalm jest pełen przeciwieństw. Sprawiedliwi i bezbożni, dobrzy, źli, prawi, głupi. I to określenie, które nas interesuje, posiąść ziemię, aż pięć razy pada w tym psalmie, jako przeciwieństwo wyginąć czy zostać wytępionym. Posiąść ziemię. Posiąść ziemię to jest ważny motyw w Starym Testamencie. Przyjrzyjmy się tylko jednemu etapowi historii narodu wybranego. Mówi się, by posiąść ziemię w historii wyzwolenia z Egiptu, z niewoli, w przejściu przez pustynię, czy wreszcie wejściu do ziemi obiecanej, gdy Bóg daje narodowi wybranemu, każdemu daje ziemię.
Czytamy w księdze Jozuego, jak właśnie ten przywódca dzieli ziemię dla wszystkich i w ten sposób realizuje obietnice, które Bóg dał narodowi wybranemu, by posiedli ziemię. Czy wszyscy posiedli obiecaną ziemię? Symbol wolności, bezpieczeństwa, godności. Wielu zostało pozbawionych tego prawa do ziemi. Nie posiedli ziemi z własnej winy. Nie przeszli próby pustyni. Zbuntowali się, umarli na pustyni. Ale Psalm trzydziesty siódmy mówi o innej sytuacji. Mówi o sytuacji, gdy ludzie zostają pozbawieni ziemi z winy innych, przez niesprawiedliwość społeczną, religijną. Czytamy w psalmie w wersecie trzydziestym drugim: bezbożnik czyha na prawego, usiłuje go zabić. Jest mowa o jakiejś agresywnej wręcz niesprawiedliwości, dokonywanej z premedytacją, że bezbożnik nie cofa się nawet przed podstępem, przed zabójstwem swojego brata, aby pozbawić go prawa do ziemi, aby pozbawić go obietnicy Boga. I czytamy w tym psalmie, co ma zrobić niewinny wobec tej agresji bezbożnych. Psalmista wyklucza wszelką przemoc, nawet w uczuciach, w działaniach. Ma nie zazdrościć, nie popaść w gniew. Pięknie w tym psalmie jest opisane działanie Boga. Jahwe jest wymieniany aż piętnaście razy, bo Bóg chce przywrócić sprawiedliwość, chce przywrócić pierwotną harmonię, chce obdarzyć każdego człowieka prawem ziemi. Byśmy powiedzieli, że tematem wiodącym naszego błogosławieństwa jest teologia wyzwolenia czy teologia sprawiedliwości społecznej. Cisi to nie są ludzie grzeczni, dobrze wychowani, którzy mają maniery dobre. To nie są też jacyś nieudacznicy. Ale cisi to ci, którzy wobec agresywnej niesprawiedliwości, pozbawienia godności, praw ze strony ludzi złych, przestępców, nieprawych, zachowują niewinność, zachowują ufność wobec Boga, bo tylko Bóg może dać ziemię. Dlatego zakończmy nasze rozważania tym cytatem z jedenastego rozdziału Ewangelii Mateusza, werset dwudziesty dziewiąty. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych.
I zakończmy nasze rozważania modlitwą, którą znajdziemy w opracowaniu o błogosławieństwach Mateuszowych, przygotowaną przez ojca Bernharda Häringa, redemptorystę. Panie Jezu Chryste, na górze błogosławieństw nie tylko mówiłeś swym uczniom o łagodności. Ukazałeś ją na Kalwarii i kiedy przebywałeś wśród uczniów, promieniowałeś tym cudownym darem w swym życiu i nadal czynisz to poprzez Ducha Świętego. Niech Twój Święty Duch spłynie na nas tak, abyśmy się przeobrazili w widoczne znaki Twojej łagodności. Uczyń nas posłańcami prawdy. Uwolnij nas od fałszywej wiary we własne siły. Nigdy nie dozwól, abyśmy pokładali nadzieję w jakiej fo- jakiejkolwiek formie ziemskiej władzy. Panie, uczyń nas cierpliwymi. Panie, uczyń nas łagodnymi. Amen.